Renata Ewa Błaszczyk. Czasem milczę. Czasem milczę, choć jestem. Patrzę, przyglądam się światu, odwrócona plecami do słońca. Wypatruję człowieka. Człowiek, jak gwiazda z nieba, spada światłem. Jest niespodzianką, pachnie jak niezapominajka. Czasem milczę, stłumionym wnętrzem oddycham. Wyłapuję słowa, które gaszą pragnienie i powlekam nimi płuca. Słowa wpadną znienacka przez okno monitora. Częstokroć ktoś rozbawi uszy uśmiechem słuchawki. Telefon lubi się śmiać. Bywa, że przygasam. Kąciki ust uparcie rwą się do rozświetlań. Inny ktoś rozpala we mnie płomień, żebym chciała pośród jasności wierszem niezmarzłym spacerować. Dłoń wyciąga i dociska do serca. Wtedy oczy odmykam, uszy otwieram i usta rozkwitają. Odwzajemniam nadzieją, miłością, bliskością. Te piękne wersy, niezwykłe strofy, zamknięte w wierszu Czasem milczę dla wyjątkowej i niezwykłej Renaty Ewy Błaszczyk. Czytała Magdalena Marciak.